Najciekawsze plotki transferowe, co w trawie piszczy, jeżeli chodzi o ruchy wychodzące, a także przychodzące do Ekstraklasy. Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki i dziś pogadamy sobie o plotkach transferowych. No te kwestie transferowe są już na finiszu, bo jak doskonale wiecie, większość tych poważnych lig europejskich zamknęła czas zakupów. Dziś na przykład zamyka się okno w Turcji i, i do tej Turcji też sobie zaglądniemy, ponieważ mówi się troszkę na temat zawodników Ekstraklasy, którzy są łączeni właśnie z tym kierunkiem. Natomiast na samym początku zostawcie koniecznie łapkę w górze pod filmem, subskrypcję kanału, niech ta nasza społeczność rośnie i się rozwija. Jednocześnie zapraszam wszystkich do gry przeglądarkowej Football Team. Wszystkie linki na dole pod tym materiałem. Zachęcam serdecznie do zabawy. Skorzystajcie przy rejestracji z linku, który jest pod tym materiałem.
Football Team kropka P L. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
A teraz przejdźmy do rzeczy i pomówmy sobie trochę na temat transferów. Najpierw zerkamy w stronę Jagiellonii Białystok, bowiem dwóch zawodników zespołu trenera Adriana Siemieńca jest łączonych z odejściem. Przede wszystkim to jest Christopher Hansen, o którym mówi się, że może odejść do drugiej ligi tureckiej, a konkretnie do Kocaelisporu. To jest ekipa, która jest liderem drugich, drugi, na drugim szczeblu. No i właśnie Norweg jest łączony z tym zespołem. No przede wszystkim jeżeli chodzi o Hansena, to jest absolutnie postać kluczowa. W tym sezonie w zasadzie gra od deski do deski, bo to jest trzydzieści trzy spotkania, dziewięć goli, osiem asyst, licząc wszystkie rozgrywki. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy kontraktowe, no to nie jest łatwe, gdyż ta umowa byłego zawodnika Widzewa Łódź obowiązuje tylko do końca tego sezonu. Zobaczymy więc, czy Hansen odejdzie, natomiast z drugiej strony te kontrakty Jagiellonii tak są konstruowane, że tam zawsze jest możliwość przedłużenia, w, więc też zobaczymy no, z perspektywy naszej, a więc obserwatorów Polskiej Ligi, dobrze by było, żeby Hansen został, bo to jest pan piłkarz, który doskonale czuje się w zespole trenera Siemieńca, natomiast jeżeli ta oferta będzie duża, będzie spora, no to kto wie, czy nie odejdzie, natomiast to musiała być kwestia najbliższych godzin, bo tak jak powiedziałem wcześniej, do końca dzisiejszego dnia okno w Turcji się zamyka, więc rejestracja, testy, no to wszystko musiało zostać przeprowadzone ekspresowo, no więc nie ma wątpliwości, że to raczej są plotki, jeżeli chodzi o odejście Hansena, niż jakaś konkretna oferta. Nie zatrzymujemy się jednak i cały czas zostajemy w Białymstoku, ponieważ teraz warto spojrzeć na innego gwiazdora Jagiellonii, a konkretnie Afimico Pululu. I znów tutaj mówimy o kierunku tureckim. Tak jak podaje portal goal kropka p l, no jest duże zainteresowanie Pululu, zresztą to nie jest tajemnica.
Ja zresztą sam mówiłem wcześniej o wielu innych kierunkach, między innymi Dynamo Kijów, też niektóre kluby egzotyczne, natomiast teraz pojawia się oferta, zapytanie z Besiktaszu, a więc naprawdę dużej marki, z jednego z topowych klubów Ligi Tureckiej. No i właśnie włodarze tego klubu chcą pozyskać Pululu, natomiast znów to jest temat trudny, jeżeli chodzi o to okno zimowe, no bo to musiałoby się wydarzyć w zasadzie w najbliższych godzinach, więc raczej możemy być tutaj spokojni i myśleć pod kątem ewentualnie transferu letniego, ponieważ Pululu, no w mojej opinii, jeżeli oczywiście będzie szalał w Europie czy w Ekstraklasie, latem po prostu będzie nie do zatrzymania. Na całe szczęście z perspektywy fanów Jagiellonii, z perspektywy, z perspektywy fanów Ekstraklasy, on przedłużył kontrakt, no i ta umowa obowiązuje do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc tutaj jest pewien spokój, natomiast to nie ma wątpliwości, że Pululu będzie kuszony przez duże kluby europejskie na bazie tych świetnych występów, no przede wszystkim w europejskich pucharach. Doskonale wiem, że Liga Konferencji, czy generalnie europejskie puchary to jest najlepsza z możliwych aren, żeby się wypromować. Natomiast jeżeli chodzi o ten temat Besiktaszu, no to prawdopodobnie to jest tylko plotka i w zasadzie nic się tutaj nie wydarzy, ale warto uzupełnić historię, bo Pululu miałby w teorii oczywiście zastąpić i rywalizować z Ciro Immobile, a więc byłym zawodnikiem między innymi Lazio, który szaleje w lidze tureckiej, no i też grałby u boku między innymi Ernesta Muciego, a więc byłego zawodnika Legii Warszawa. Kolejny transfer out z naszej ekstraklasy to jest Linus Wankvist, a więc szesnastokrotny reprezentant Szwecji, który jest łączony z Ligą Szwedzką. Mówi się o tym powrocie, mówi się o transferze do Häcken, no i właśnie prawy obrońca portowców miałby tam odejść. Co ciekawe, jeżeli chodzi o okienko w lidze szwedzkiej, to ono jeszcze obowiązuje w zasadzie do końca marca, więc tutaj powiedziałbym, że no jeszcze mają czas szwedzkie kluby i tak jak powiedziałem wcześniej, dla Wankvista byłby to powrót, jeżeli chodzi o szwedzką ligę. Natomiast pytanie właśnie, czy zostanie, no bo doskonale wiemy, jak wygląda sytuacja portowców, jeżeli chodzi o organizację, finanse. Tej zimy odeszło trzech kluczowych zawodników. No i można powiedzieć, że ta kadra jest niestety rozbierana trenerowi Kolendy, Kolendowiczowi, no bo nie ma już Cecha, nie ma Gorgona i nie ma Wahana Biczachczjana. Natomiast z drugiej strony, jakby nie odbiło się to absolutnie czkawką, na formie sportowej, bo portowcy weszli rewelacyjnie w tę wiosnę, wygrywając na inauguracji najpierw z Zagłębiem Lubin, a potem wysoko pokonując Górnik Zabrze. Zobaczymy więc, czy Wankvist zostanie, bo tak jak powiedziałem wcześniej, no jeszcze dobre kilka tygodni to okienko w Szwecji jest. No i pytanie, czy Pogoń nie będzie zmuszona do sprzedaży w świetle, powiedziałem, historii finansowych, no bo nie jest wielką tajemnicą, że na przykład na cechu portowcy nic nie zarobili, bo to było rozstanie za porozumieniem stron na pół roku przed końcem umowy, więc trzeba też patrzeć i monitorować sytuację Wankvista, który jest kuszony przez Häcken, no i być może też jest jakieś zainteresowanie, jeżeli chodzi o inne kluby, bo jest to piłkarz wybiegany, dobrą motoryką, no i przede wszystkim etatowy reprezentant swojego kraju. Teraz nasze oczy spoglądają na Częstochowę i chodzi oczywiście o Raków, bo Kamil Pestka jest łączony z odejściem i z przenosinami do Radomiaka. Mówi się o tym, że wkrótce Pestka ma odejść, nie wiadomo, czy to będzie ta zima, czy dopiero lato, a więc po zakończeniu umowy, ponieważ właśnie były zawodnik Pasów ma kontrakt tylko do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, no i w ogóle już możemy sobie podsumować całą tę jego przygodę pod Jasną Górą, że nie była do końca udana, natomiast no też nie ma wątpliwości co do tego, że Pestkę zżerały urazy i gdyby nie kontuzje, No to ta jego kariera rozwijałaby się z pewnością dużo, dużo lepiej. Był podstawowym zawodnikiem między innymi reprezentacji młodzieżowej Czesława Michniewicza, był też podstawowym piłkarzem i naprawdę wyglądał świetnie w Cracovii, która też będąc na fali, no była z jedną z ciekawszych ekip w pewnym fragmencie sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, natomiast no, ta przykra kontuzja sprawiła, że nie grał w zasadzie cały sezon, potem ten transfer do Rakowa i też pod Jasną Górą nie mógł się specjalnie odnaleźć. Natomiast mówi się, że właśnie może odejść do Radomiaka, do klubu, który potrzebuje wzmocnień, no bo też trzeba powiedzieć, że tutaj zimą w Radomiaku zaszły duże zmiany, w zasadzie zmiany to jest małe słowo, zaszła potężna rewolucja kadrowa, nie tylko na poziomie zawodników, ale też przede wszystkim w Radomiaku zmienił się trener. No i pytanie właśnie, czy Pestka nie odejdzie z Rakowa do Radomiaka tej zimy na pół roku przed końcem umowy. Jak sobie patrzę na jego bilans, no to jest łącznie sześć spotkań, grał regularnie na początku sezonu, natomiast od meczu z Lechią Gdańsk wygranego przez Raków dwa do jednego, on to w zasadzie nie gra, nie ma go w kadrze meczowej i zastanawiam się, czy Raków nie robiłby mu problemów w świetle ewentualnego odejścia już teraz, żeby po prostu zaczął grać, no bo w zasadzie nie gra, nie rozwija się, nawet nie jeździ na mecze na ławkę, więc no myślę, że dla dobra jego kariery najlepiej byłoby odejść do zespołu, w którym potencjalnie mógłby liczyć na minuty. No i takim zespołem miałby być właśnie Radomiak Radom. Teraz przeniesiemy się na chwilę do Portugalii, ponieważ mówiło się trochę w sprawie transferu Jagiellonii przychodzącego, mianowicie, że na radarze mistrza Polski znalazł się Ricardinho. To jest ciekawy zawodnik, dwudziestosześciolatek, lewy napastnik, który regularnie strzela i który, co ciekawe, reprezentuje barwy Santa Clara. To jest klub, z którego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku trafił Nene właśnie do Jagiellonii, więc no widać, że tutaj ten kierunek jest dobrze obrany. Natomiast to jest tylko taka plotka, to jest taka ciekawostka, no bo ta oferta złożona przez Jagę miała zostać ponoć odrzucona i w zasadzie tego tematu już nie ma, więc na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć Ricardinho, swoją drogą bardzo ciekawy zawodnik, tej zimy do Jagiellonii nie trafi. Trafi jednak do Wisły Kraków Marko Poletanović. Mówi się o tym, że wkrótce pierwszoligowiec będzie mógł się pochwalić ciekawym wzmocnieniem. Pierwsze informacje o tym transferze podał Tomasz Włodarczyk z Meczyków, natomiast potwierdził to też Jarosław Królewski w rozmowie z portalem Goal, że wkrótce były zawodnik Białej Gwiazdy znów się zwiąże z klubem z Reymonta. Wcześniej reprezentował barwy między innymi Jagiellonii Białystok, Rakowa Częstochowa czy też Zagłębia Lubin. Ja osobiście pamiętam go z gry dla Medalików, kiedy w rozgrywkach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czy też sezon później grał naprawdę dobrze i był z jednym z ciekawszych defensywnych pomocników w Ekstraklasie. No i zobaczymy, czy się odnajdzie w Wiśle. On ma dobrą motorykę, dobrą też szybkość, szybką myśli na boisku, no i może być kluczowym wzmocnieniem w kontekście walki Wisły Kraków o awans do Ekstraklasy. Jesienią tego sezonu zagrał łącznie dwadzieścia meczów, jeżeli chodzi o ligę, a także eliminację europejskich pucharów, więc to też nie jest tak, że przychodzi do Wisły, żeby się odbudować, bo po prostu nie grał, tylko występował regularnie, więc pytanie właśnie, jak się odnajdzie i w, czy będzie rzeczywiście cennym wzmocnieniem, jak się tutaj gdzieś pokaże w zespole Wisły, w świetle między innymi tej absencji Marka Carbo, no bo wydaje mi się, że tutaj ktoś do środka jest szalenie potrzebny. Natomiast żeby sobie to wszystko podsumować, zerknijmy na te transfery, na te plotki transferowe. Zaczynaliśmy od Jagiellonii i tych dwóch potencjalnych odejść, a więc Christopher Hansen łączony z tureckim klubem z drugiej ligi, a więc ekipą Kocaelisporu. To także była Afimico Pululu, który mówi się, że może odejść do Besiktaszu. Natomiast podkreślmy raz jeszcze, że to okno w Turcji zamyka się już dzisiaj. Do końca dnia kluby muszą zgłosić nowych zawodników. Dalej to jest Linus Wankvist, łączony z powrotem do ojczyzny, a konkretnie z transferem do Haken. Później też Kamil Pestka, o którym mówi się, że może zamienić Raków na Radomiaka Radom. Jest też na tej naszej liście Ricardinho, czyli to jest obecny zawodnik Santa Clary. Natomiast była tam oferta, było tam zapytanie ze strony Jagiellonii Białystok. No i skończyliśmy sobie to wszystko tym transferem, przenosinami Marko Poletanowicza, który ponownie wkrótce zwiąże się z Wisłą Kraków. Tak to wyglądało, kilka plotek transferowych, natomiast wkrótce też na kanale pojawi się jakieś szersze podsumowanie, jeżeli chodzi o to okienko w Ekstraklasie. Myślę też, że możemy sobie spojrzeć na pierwszą ligę i podsumować sobie kilka tematów, ponieważ niewątpliwie sporo się dzieje nie tylko w elicie, ale także na zapleczu. Wielkie dzięki, że oglądałeś ten film do końca. Oczywiście jak zwykle prośba o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Tylko przypominam, że ten tydzień jest wyjątkowy, ponieważ w czwartek będziemy się emocjonować meczem Jagiellonii w Europie, później oczywiście ranking UEFA, także tutaj zachęcam do dużej aktywności. Jeszcze raz wielkie dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.